Och no. Super. Otworzyłam tutaj kalendarz i się nie nagrało, także zróbmy to jeszcze raz. I teraz otworzę kalendarz, póki już tutaj jestem. Także dwudziestego pierwszego grudnia, no przecież nie wiadomo, co tam jest w środku. I jest to konturówka, wow! Taki kolorek. Myślę, że będzie spoko, będę używać. W ogóle wszystkie te kosmetyki są takie, że wszyscy by ich używali. Na przykład ostatnio otworzyłam dwa błyszczyki, no i ten jeden teraz bardzo mega się przydaje, bo mamy zimę, usta są suche, także no. Ogólnie fajne, fajne rzeczy, także dwudziestego pierwszego grudnia konturówka do ust. Takiemu prezent do torebki i teraz tam waruje. Co tam jest, Laki? Co tam jest? Co? No. Co tam jest? Nie wolno prezentu otwierać przed świętami. Nie wolno. Mogę być trochę prześwietlona, bo zapaliłam lampkę, bo jest ciemno, ale chciałam Wam pokazać. Tutaj mam kartki świąteczne od Was i chciałam je dzisiaj otworzyć. Nie wiem, czy to są wszystkie, które przyszły, ale jest ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem chyba. Osiem. E, więc otwieram i pokażę Wam je zaraz tutaj, jak otworzę, bo nie chcę, żeby przez przypadek pokazał się jakiś adres. <laughs> Mam już wszystkie, jest ich łącznie dziewięć i wszystkie są takie piękne i tak super mi się je czytało. I dziękuję, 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 dziękuję bardzo Wam wszystkim, aż mi chce się płakać. Takie są piękne, naprawdę. I jeszcze tutaj jest, e, ta jest chyba jedna ręcznie robiona. Patrzcie, wygląda jak ze sklepu, tylko troszkę się zagięła, ale no, piękna. Pokażę Wam wszystkie po kolei. Tutaj jest taka, tylko że właśnie światło źle pada.
Taka, taka piękna. Wszystkie, wszystkie są piękne i wszystkie urzekły mnie bardzo. Ta jest shiny. Mm. Taka i taka. I tutaj niestety jest jedna poszkodowana, ale też jest piękna. Odpadła jej gwiazdka. O. Mm. Bardzo piękna. Tak powinna wyglądać. No, bardzo, bardzo, bardzo Wam dziękuję i mam nadzieję, że moje kartki też Wam się podobały. A, jestem happy. Aż mi się dzień poprawił, serio.